Cześć, witam ponownie. Z tej strony Paulina, witam na kanale MaPa scrapuje. Chciałam pokazać Wam dzisiaj dwie prace na okoliczność ślubu. Prace są na ten sam ślub, więc starałam się je zrobić trochę inaczej. I mamy tak, pierwsza moja praca to jest boksik. W ogóle tak, wykonany jest przy użyciu kolekcji Fresh Summer z Lemoncrafta. Bardzo fajna, taka, no niektórzy by powiedzieli, że bardzo żarówiaste są to kolory, ale słuchajcie, są tak fajnie, let, fajnie letnie, kolorowe, a mam takie informacje, że to jest ślub młodych osób, więc pomyślałam, że żywy, energetyczny boksik. Mamy um, pudełeczko, okładkę pudełka, nie, zewnętrzne ścianki, soczysta zieleń, róż, tutaj jest koroneczka, ona określa przód, dechy, tu są po trzy takie półperełki, ok, no i żółte tutaj są, spód biały. Teraz tak, otwieramy pudełeczko i mamy, ono się rozkłada i mamy tak, na środku mamy parę, o to jeszcze jakiś klej się ciągnie, ok. Jest młoda para, tekturka chyba z i kropki, tak mi się wydaje. Kompozycja kwiatowa w bieli, fiolecie. Tu jest koroneczka biała, koroneczka taka beżowa, kremowa. Listeczki zielone, listeczki wycięte też z kolekcji albo z takiego papieru białego. Obracam z tyłu, to jest druga strona kompozycji. Hmm, jeszcze taką małą różyczkę dałam. Perełka. No dobra, tak to wygląda. Ja jestem z tych osób, które boksiki robią w taki sposób, że jest jakby przód, o, także wszystko jest ułożone, wszystkie napisy są w jedną stronę. Tu mamy datę ślubu, ponieważ kartka, nie kartka, tylko boksik będzie podróżował za granicę. Imiona państwa młodych, Klemen i Spela. Tutaj mamy motyw obrączek. Obrączki są podkreślone. Jest tekturka podkreślona woskami i pociągnięta glossy akcentem. Światło chyba powoduje to ostre słońce, że się nie widać, że błyszczy, a ja lubię, jak się błyszczy. I tutaj mamy imię pani młodej Spela, dwa słoniki na szczęście, półperełkami pokryte. Dobra, zmieniło się światło. Widać, jak się błyszczy. Aj, nic nie widać, dobra. I tu jest miejsce na życzenie. Ja zostawiam puste miejsca, bo uważam, że y, po prostu każdy wpisze sobie to, te życzenia sam. I mamy tak. Pierwsza praca. I zamykamy.
No, widzicie, uciekają mi. Zamykamy. I mamy pudełeczko. Druga praca na tą samą okoliczność jest wykonana z kolekcji Stamperii Wedding. Tu wycinałam jakiś element zakładki. I mamy, kartka jest w pudełku. D L chyba to się nazywa ten format. Pudełeczko. Tutaj mamy motylki, motylek wycięty, wycięty z jakiejś, jakiegoś arkusza z Primy chyba. Pół perełki. To jest motyw z kolekcji. Serduszko, troszkę taki błyszczącego tiulu. Skrapki. Dobra, i wchodzimy do środka. Zapraszam. Do wyciągnięcia pomaga, wyciągnięciu pomaga nam sznureczek. Jest taka karta. I sama kartka wygląda tak. Popatrzcie, mamy, to jest motyw tortu, torcik. Mamy kwiatuszek, który robiłam z foamiranu, listki. Tutaj jest piankowa różyczka, tekturki, wycięte elementy kwiatowe, imiona Państwa młodych, data, też biała różyczka. Motylek jest z, mas, z masy tej lekkiej, potraktowany woskami, podkreślony, trochę gazy, tu też elementy kwiaty i mm, półperełki naklejane. O, przepraszam. I wyłączę to może. Dobra, już jestem, przepraszam za to. A nie mogę rozłączyć, bo nie umiem, nie mogę przerwy zrobić, nieważne, bo nie umiem połączyć filmików. I tutaj jest skrapek, to mam od Ani, dzięki Aniu, za gotowy element. Przydał mi się tutaj, wpasował błyszczący tiul i środek na wpisanie życzeń, tył. To jest taki błyszczący papier z motywem ślubnym. Tak to wygląda. Smakowity torcik, różowo, bajkowo. No i, i motylki. Dobra, to tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Ja się cały czas uczę w takich pracach warstwowych i, i bogatych. Raczej kartki wolę, no, hmm, chyba proste, tak mi się wydaje. Znaczy wolę. No dobrze. Taka, tak to jest. No i dobrze, to tyle. Dzięki śliczne. Na razie. Pa, pa.